Park Mużakowski. Park Mużakowski jest zdecydowanie jedną z największych atrakcji naszego województwa. Jest dość znaną lokalizacją wśród Lubuszan, ale nie sposób nie odnieść wrażenia, że na mapie ogólnopolskiej w takim przekroju właśnie ogólnopolskim nie mówi się o nim aż tak dużo i właśnie dlatego chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego Park Mużakowski powinien stać się jednym z symboli naszego województwa, dlaczego jest to tak ważne miejsce i dlaczego to właśnie Park Mużakowski jest kawałem polskiej i nie tylko polskiej, o czym za moment historii. Dlaczego nie tylko polskiej? Dlatego, że sam Park Mużakowski znajduje się na pograniczu. Jego część leży po stronie polskiej, a druga część po stronie niemieckiej. Mamy dwa sąsiadujące ze sobą miasta, Łęknice i Bad Muskau. Teraz opowiem Wam parę słów o samej historii Parku Mużakowskiego i o tym, czym on faktycznie jest. Jest to jeden z najsłynniejszych ogrodów w stylu angielskim w Polsce. Jednocześnie znajduje się on na terenie właśnie naszego województwa. Znajduje się na terenie Parku Krajobrazowego Łuk Mużakowa oraz Geoparku Łuk Mużakowa. Obejmuje powierzchnię aż ponad 700 hektarów. Jest to największy park w stylu angielskim na mapie Polski. Park Mużakowski znajduje się m.in. na liście UNESCO. Widnieje również w rejestrach zarówno polskich, jak i niemieckich zabytków.